Wykorzystanie odpadów poprzez kompostowanie i produkcję octu jabłkowego. Większość sadowników nie kompostuje odpadów, czyli opadłych liści i owoców, obciętych gałązek oraz ściętej i rozdrobnionej trawy i ziół. Cała ta masa organiczna zostaje pod drzewami. Powoduje to dwa niekorzystne zjawiska. Mineralizację z udziałem procesu gnicia, niepełny rozkład i powstanie środowiska korzystnego dla rozwoju patogenów. Straty wynikające z niewykorzystanego potencjału nawozowego tej materii organicznej. Innowacją jest technologia kompostowania poprzez wykorzystanie odpadowych jabłek oraz wzbogacenie kompostu dodatkową materią organiczną, probiotycznymi mikroorganizmami i naturalnym nawozem zgodnie z zaleceniami probiotechnologii. W gospodarstwie ekologicznym Ekomarchaty Arka Kartusa zbudowaliśmy dwukomorowy betonowy boks. Obie komory wypełniliśmy materią organiczną. 4,5 metra sześciennego słomy z sadu, 3 metry sześcienne ziemi po pieczarkach i 3 metry sześcienne odpadów jabłkowych. W komorze z wykorzystaniem probiotechnologii wzbogaciliśmy kompost poprzez zastosowanie preparat mikrobiologiczny M-Pharma Plus 20 litrów, aktywator mikrobiologiczny Bokashi 20 kg oraz nawóz naturalny Alginit 20 kg. M-Pharma Plus to unikatowy wyrób zawierający kompozycję żywych, pożytecznych mikroorganizmów, kwasów organicznych, witamin, kompleks minerałów i metabolitów. Intensyfikuje procesy mikrobiologiczne w glebie, przyspiesza humifikację oraz rozkład resztek pożniwnych, zwiększa zawartość próchnicy i wody w glebie. Alginit jest naturalnie występującym minerałem powstałym około 4-5 milionów lat temu ze skamieniałej biomasy glonów. Zalety alginitu: doskonała zdolność magazynowania wody, 64 pierwiastki wzbogacające glebę, wysoka dawka łatwo dostępnego wapnia, minimum 22%, wysoka dawka strukturotwórczej próchnicy, minimum 20%. Bokashi to sfermentowane otręby pszenne i ryżowe zaszczepione probiotycznymi mikroorganizmami. Stanowi starter do kompostowania odpadów rolniczych, aktywator procesów fermentacji, regeneracji i rewitalizacji środowiska.
Po 6 miesiącach sprawdziliśmy komposty z obu komór. Różnice są widoczne od razu. Kompost bez probiotechnologii jest gorszy, surowszy. Zawiera nierozłożone resztki organiczne, jest bardziej grudowaty. Kompost z probiotechnologią jest w pełni zhumifikowany, sypki, bez śladu nierozłożonych resztek roślinnych. Ma też przyjemny, naturalny zapach żyznej ziemi. Pobraliśmy próbki z obu komór i zleciliśmy analizę w Instytucie Technologii Mikrobiologicznych w Turku. I tutaj wyniki w pełni potwierdziły nasze przewidywania. W kompoście probiotechnologicznym zawartość ważnych pierwiastków takich jak azot, wapń, fosfor, potas, magnez, siarka, miedź, żelazo, bor, mangan, cynk i sód jest od 2 do 6 razy większa. Znacząco mniej jest toksycznych metali ciężkich, takich jak kadm, arsen i ołów. Korzystniejsze, bardziej zasadowe jest również pH. Jest też mniej grzybów, 2 razy więcej bakterii azotowych i 3 razy więcej promieniowców. To wszystko oznacza wyższą wartość odżywczą tego kompostu oraz większą wartość finansową jako nawozu. Ta innowacja wnosi wartość dodaną w całym łańcuchu wartości, ponieważ przynosi korzyści środowiskowe, ekonomiczne dla producentów oraz przyczynia się do podniesienia jakości i smaku owoców. Producenci, wykorzystując probiotechnologię, mogą osiągać lepsze rezultaty ekonomiczne w zagospodarowaniu owoców odpadowych oraz uzyskiwać naturalny, bardzo wartościowy nawóz, co wpisuje się w dobrą praktykę rolnictwa regeneratywnego. Prapremiera tej prezentacji miała miejsce 25 września w trakcie Akademii Kręgu Zdrowa Ziemia Grupy Probiotics Polska w Bratuszynie, w siedzibie firmy i miejscu wytwarzania wyrobów do probiotechnologii. Także kolejna piękna karta do naszego portfela probiotechnologii i uzasadnienia, i to naukowego uzasadnienia, że to rzeczywiście działa. Ameryki nie odkryliśmy, tylko potwierdziliśmy, że jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tak. To jest tak fajne wydarzenie, że warto, żebyśmy porozmawiali. Jak byś ocenił średnią ilość odpadów jabłek w sezonie?
Uważam, że jest to na pewno gdzieś koło 30%, na pewno jest różnego rodzaju odpadów. No, generalnie przechowalnictwo to też jest takim etapem w całej produkcji i w całym łańcuchu, można powiedzieć.
Gdzie też się notuje bardzo dużo różnego rodzaju strat. Są to lekko nadgnite, które na przykład owoce, czy uszkodzone, które jeszcze tam w produkcji octu, czy soków, czy koncentratu jabłkowego używa się. Ale takie w 80-90% albo w 100% zgnite, no niestety to już jest taki totalny odpad, gdzie no, trafiał na wysypiska, no, nigdy nie był, nikt tego nie gospodarował. I tutaj właśnie w tym projekcie chcieliśmy pokazać, że możemy go wykorzystać. Wykorzystać naprawdę nawet takie zgniłe jabłko. Ono ma bardzo wiele różnego rodzaju mikro, makroelementów, no samej materii organicznej.
Jasne.
Tak?
Znaczy może nie zgniłe, co gnijące, bo one są w trakcie.
No nie, tak.
Teraz można ten proces, okazuje się, odwrócić, tak?
Możemy zatrzymać i nadać taki prawidłowy kierunek rozkładu. I z powrotem wrócić do obiegu wszystkie te pierwiastki, wszystkie te substancje odżywcze, które w tym owocu są w postaci właśnie kompostu. Tylko warunek, że to musi być prawidłowo rozłożone. Jeśli nie jest prawidłowo rozłożone, wiadomo, to będzie fitotoksyczne dla rośliny, dla gleby, dla każdej rośliny.
My spokojnie uprawiamy i mamy produkcję na poziomie ponad 3 milionów ton owoców. 3 milionów ton owoców. Proporcjonalne zniszczenie to są setki tysięcy ton owoców. My przerabiamy w Broniszach na rynku hurtowym w sposób najprostszy, jaki tylko jest możliwy, 10 tysięcy ton owoców. To możemy powiedzieć, że tutaj do zagospodarowania jest 600 tysięcy ton rocznie, które zostałoby obudowane dodatkową materią organiczną, czyli krótko mówiąc, powstaje gdzieś z 1,5 miliona ton materiału użytecznego.
Rocznie.
To jest taka gra, tylko w oparciu o owoc. Ponieważ uważam, że wiele gospodarstw, a już na pewno gospodarstw ekologicznych, powinno się pokusić o zbieranie owoców, które leżą pod drzewami i często schorowane, stanowią zawsze zagrożenie. Zawsze. A jeżeli gnije owoc, to my wiemy doskonale w tym gronie, że on nic dobrego nie robi dla danego miejsca, które jest pod nim. Bo tam na końcu będą minerały, ale wcześniej poszły toksyny zgnicia. I to jest droga, poprzez którą możemy każdemu pokazać, że każda materia organiczna, która gnije, Może być wrzucona do kompostownika i z niej będzie kawałek dobra. To jest ta historyczna chwila, która następuje, bo do tej pory nawet takich gnijących rzeczy nie kazano wrzucać do kompostownika. Nawet wrzucać, rozumiecie? A tu trzeba pokazać, nie, to też jest materia organiczna, tylko już jest w fazie rozpadu, ale tam jest bomba chorób. No to te choroby można unicestwiać w kompostowniku, bo kompostowanie, proces fermentacji to są procesy, które, można powiedzieć, sterylizują materiał, który na końcu będzie. No bo w końcu w kompostowniku znajduje się armia grzybów, armia bakterii patogennych. No to jak na końcu ta piękna ziemia uprawna jest dobra? Tak, na tym to polega, że im bardziej się kompostuje, nawet się zmniejszyła liczba drobnoustrojów, uporządkował się świat, jest bioróżnorodny, uporządkował się świat ten, który został po całej tej walce, na tym etapie. I te wszystkie piękne rzeczy, które pokazał Arek, tak to jest, że tych szkodliwych metali ciężkich będzie ubywało, bo przecież ciągle mówiliśmy, że między innymi probiotyki dezaktywują metale ciężkie. Czyli jeżeli jest aktywny metal ciężki w glebie, jest w formie jonowej, no to znaczy, że będzie rozebrany ze swojej aktywności, mówiąc prostym językiem, i zostanie jako pierwiastek metal ciężki w glebie, ale nie pobierze go roślina.
Dziękujemy za Państwa uwagę.